Po spotkaniu Odry Wodzisław z Kuźnią Ustroń naszym gościem jest Michał Czyż, trener Odry Wodzisław. Michał, zgaduję, że jest duży niedosyt, bo no pierwsza połowa może słaba w waszym wykonaniu, ale druga już dużo lepsza. Były sytuacje, zabrakło tej drugiej zwycięskiej bramki.
Na pewno jest niedosyt i tutaj z tej drugiej połowy tych sytuacji stworzyliśmy i to był jeden z naszych punktów, który był bardzo ważny w dzisiejszym meczu, czyli skuteczność, gdzie przed meczem sama drużyna to wskazała, że to będzie bardzo ważne. No i niestety to był jeden główny punkt, czego nam zabrakło pod kątem pierwszej połowy dzisiaj w porównaniu z tymi innymi meczami. Nasz plan był troszkę inny, bo chcieliśmy grać nisko. Pierwszy raz trochę to zrobić wbrew sobie, wbrew tego, jaki mam pomysł na drużynę. Chcieliśmy trochę pierwsze zaskoczyć przeciwnika, ale też ten sposób był dopasowany pod to, jakich mieliśmy tych zawodników w dyspozycji najlepszej. W jakim ustawieniu stworzyliśmy tą jedenastkę. No, pokazało nam to, że my trenerzy też się mylimy i nie do końca był to skuteczny pomysł, gdzie przeciwnik miał więcej z gry, my chcieliśmy przechodzić do ataku szybkiego, nie było argumentów z naszej strony, żeby faktycznie gdzieś stwarzać sytuację po tym ataku szybkim. Można powiedzieć, że wytrzymaliśmy do końca, bo drużyna wyrównała i w przerwie skorygowaliśmy to na to nasze podstawowe ustawienie, gdzie drużyna od początku funkcjonowała i ta druga połowa zdecydowanie, zdecydowanie lepsza. Zawodnicy realizowali to, co miało być robione, no i zabrakło tej skuteczności niestety.
Pierwsza, jedyna zmiana w tym meczu w 86. minucie, to znaczy, że byłeś zadowolony z gry drużyny w dzisiejszym dniu?
Tak, no ci zawodnicy nie dali argumentów, żeby ich zmieniać. Wyglądali dobrze pod kątem realizacji planu i motorycznie. No ta końcówka 86 było już po Hubercie, było widać, że gdzieś motorycznie nie da rady nam więcej. Wszedł Bartek na ten krótki czas, no ale w drugiej połowie drużyna zapracowała na to, żeby im dać szansę do końca i byli blisko do tego, żeby wyciągnęli ten mecz na zwycięstwo.
Dzisiaj zakończyliśmy ligowe granie, jeżeli chodzi o czwartą ligę, przed nami jeszcze mecz pucharowy. Na ile jesteś zadowolony z postawy Odry w tej rundzie jesiennej?
Ciężko do oceny, ponieważ no, pierwszą rzecz, jaką musimy wziąć pod uwagę, to że na 23 zawodników mamy 18 młodzieżowców. Z poprzedniego sezonu zostało tylko 3 zawodników, czyli mamy całkiem nową drużynę, gdzie te oczekiwania rozbudziliśmy na początku po tych 6-7 kolejkach, gdzie byliśmy w czubie tabeli. Ale ta druga część rundy pokazała, że jednak na samej młodzieży nie da się zbudować takiej drużyny, która w tej czwartej lidze mogłaby walczyć o te najwyższe cele, które my jako trenerzy byśmy chcieli realizować i taki cel pewnie chciałby mieć cały Wodzisław, żeby ta Odra grała o to pierwsze miejsce. I mamy pomysł, Na tym, co na bazie tej rundy, że tu wystarczy dwóch, trzech doświadczonych zawodników wkomponować w tą drużynę i jesteśmy zdania, że będzie to dobrze wyglądać. Mamy teraz bardzo długi okres, żeby go mocno przepracować z tymi zawodnikami do marca i zbudować taką ekipę, taką drużynę, żeby w rundzie wiosennej Wodzisław nie musiał drzeć do końca o to, że Odra zostanie w czwartej lidze, tylko żebyśmy się tam pieli w górę tabeli i żebyśmy te mecze mieli w miarę spokojne.
No i sam tego doświadczyłeś, że Wodzisław pokazał, że ma tutaj potencjał kibicowski. Przede wszystkim mam tu na myśli mecz z Rowem Rybnik, no atmosfera znakomita.
No dokładnie tak i teraz jest nasza robota, żeby przyciągnąć kibiców tutaj na stadion i znowu zaszczepić w nich to zaciekawienie piłką nożnej w Wodzisławiu, no to my musimy swoimi wynikami na to zapracować. ROW było ekstra. Miejmy nadzieję, że teraz za tydzień w meczu pucharowym, gdzie będą też kibice ROW-u, to ta otoczka nie będzie gorsza. A myślę tu o swoich kibiców jesteśmy spokojni, że faktycznie zrobią znowu taką atmosferę, że od listopada do marca będziemy żyć tą otoczką, tym meczem i to nam da takiego dodatkowego powera na te długie przygotowania zimowe i żeby wrócić tu na Bogumińską 8 w marcu w pierwszym meczu i wygrać ten mecz dla kibiców i dla siebie.